To jeden z najpiękniej brzmiących bolidów w historii Formuły 1. W okresie, w którym wszystkie zespoły korzystały z V8 i V10, Ferrari jako jedyne nadal montowało w swoim bolidzie silnik V12. Choć był najlepiej brzmiącym w całej stawce, to jednak nie był konstrukcją mistrzowską, chociaż pozwolił kierowcom Ferrari na wywalczenie kilku podiów oraz dał Jeanowi Alesiemu jego jedyne zwycięstwo w Formule 1. Oto historia Ferrari 412 T2. Gdy w Formule 1 dobiegła końca era turbo i rozpoczęła się era stosowania silników 3,5 litrowych, zespoły postawiły na trzy różne konstrukcje: V8, V10 oraz V12. Bardzo szybko jednak okazało się, że to silnik w układzie V10 jest tym najskuteczniejszym i najbardziej optymalnym. Silniki V12 z roku na rok znikały ze stawki, a V8 przestały być używane przez czołowe ekipy i stały się domeną słabszych zespołów, takich jak Forti Corse, Simtek, Pacific czy Footwork. W 1994 roku Ferrari było już jedyną ekipą, która nadal używała silnika V12. Napędzany tą jednostką model 412 T1 wyprowadził Ferrari na dobrą drogę. W sezonie zdominowanym przez Williamsa i Benettona stajnia z Maranello zdołała kilkukrotnie stanąć na podium, a nawet wygrać wyścig za sprawą Gerharda Bergera podczas Grand Prix Niemiec. Model 412 T2 używany w sezonie 1995 był ewolucją swojego poprzednika, choć wiele zmian zostało wymuszonych przepisami, jakie wprowadzono po tragicznych wypadkach w sezonie 1994. Silnik V12 został zmodyfikowany, jego pojemność zmniejszono z 3,5 do 3 litrów, a motor otrzymał nowe oznaczenie Tipo 044. Wraz ze zmniejszeniem pojemności silnika udało się także zmniejszyć jego masę, do czego przyczyniło się również zastosowanie stali zamiast żeliwa w konstrukcji jednostki napędowej. Przepisy sprawiły, że pojemność zbiornika paliwa w samochodzie zmniejszono do 125 litrów, co umożliwiło inżynierom przesunięcie jednostki napędowej do przodu. Skrzynia biegów, ponownie jak w poprzednim modelu, została zamontowana poprzecznie do bloku silnika, co poprawiało rozkład masy na tylnej części samochodu. Silnik Tipo 044 generował od 700 do 760 koni mechanicznych i kręcił się do 17 tysięcy obrotów na minutę.
Sporo zmian pojawiło się w aerodynamice samochodu. Wiele z nich wymusiły nowe przepisy, zgodnie z którymi trzeba było przeprojektować przednie i tylne skrzydło. Ponadto główny projektant John Barnard wprowadził w bolidzie większe i bardziej złożone bargeboardy. Oprócz tego zrezygnował z konstrukcji uniesionego nosa, którą Ferrari stosowało przez poprzednie trzy sezony, i Ferrari 412 T2 posiadało nisko położony nos. Konstrukcja okazała się być lepszą od swojego poprzednika i model 412 T2 był świetnym krokiem naprzód. Niestety silnik nadal miał problemy z niezawodnością, a ponadto nie był w stanie dorównać dominującej wtedy jednostce Renault RS7 w układzie V10. Silnik Renault napędzał wtedy bolidy Benettona i Williamsa i to właśnie te dwie ekipy okazały się najmocniejszymi w całych mistrzostwach. Zaraz za Benettonem i Williamsem znalazło się jednak Ferrari. Kierowcy ekipy Jean Alesi i Gerhard Berger zdołali aż 11 razy stanąć na podium. Wśród tych podiów znalazło się jedno zwycięstwo. Jean Alesi zdołał wygrać Grand Prix Kanady, co było jego jedynym zwycięstwem w całej karierze w Formule 1. Rezultaty mogły być jeszcze lepsze, ale ekipie Ferrari przytrafiło się kilka pechowych sytuacji. Podczas Grand Prix San Marino Gerhard Berger ruszał z pierwszego rzędu i prowadził w wyścigu, ale w trakcie pit stopu zgasił silnik w swoim samochodzie, co kosztowało go sporo czasu i odebrało możliwość walki o zwycięstwo. Na szybkim torze Spa podczas Grand Prix Belgii Ferrari zdołało zablokować pierwszy rząd i wszystko wskazywało na to, że ekipa realnie będzie w stanie powalczyć o zwycięstwo. Niestety obydwa samochody nie ukończyły wyścigu z powodu awarii. Podczas kolejnej rundy Grand Prix Włoch znowu pojawiła się szansa na świetny wynik i to jeszcze przed tłumem tifosi. W drugiej fazie wyścigu kierowcy Ferrari jechali pewnie na pierwszych dwóch pozycjach i teoretycznie niezagrożeni zmierzali po dublet. Niestety w końcówce wyścigu pomiędzy kierowcami doszło do kontaktu, a kilka zakrętów później Gerhard Berger zaliczył dziwny wypadek, gdy kamera umieszczona na tylnym skrzydle bolidu Alesiego oderwała się i uderzyła wprost w zawieszenie w samochodzie Bergera. Austriak musiał wycofać się ze zmagań. Na czele pozostał Jean Alesi, ale i on nie zdołał dowieść wygranej do mety. Na 8 okrążeń przed końcem zmagań awaria łożyska koła zmusiła go do wycofania się z wyścigu. Alesi był bliski zwycięstwa także na Nürburgringu, kiedy to walczył do samego końca z Michaelem Schumacherem. Niestety mocno zużyte opony w bolidzie kierowcy Ferrari sprawiły, że nie zdołał obronić się przed kierowcą Benettona, który wyprzedził go na 3 okrążenia przed metą. Zwycięstw dla Ferrari w tamtym sezonie mogło być więcej. Ostatecznie skończyło się na jednej wygranej, 11 miejscach na podium i 73 punktach, które kierowcy Ferrari wywalczyli w klasyfikacji konstruktorów, co dało stajni z Maranello trzecie miejsce w generalce. Na sezon 1996 Ferrari zostało zmuszone do zrezygnowania z silnika V12 ze względu na zmianę przepisów.
Od tej pory każdy zespół musiał stosować w swoim samochodzie silnik w układzie V10 o pojemności 3 litrów. W ten sposób Ferrari 412 T2 stało się ostatnim w historii Formuły 1 bolidem, który używał silnika w układzie V12 i stał się jednocześnie ostatnim bolidem z taką jednostką napędową, który wygrał wyścig Formuły 1. Po tym jak sezon 1995 dobiegł końca, w listopadzie tamtego roku model 412 T2 jeszcze raz wyruszył na wyścigowy tor. 21 listopada w trakcie sesji testowej zorganizowanej przez Ferrari za kółkiem tego niesamowitego bolidu usiadł Michael Schumacher. Niemiec podpisał kontrakt z Ferrari na sezon 1996, a jego pierwszy oficjalny test z nową ekipą odbył się właśnie w listopadzie na torze Estoril, jeszcze za kółkiem modelu 412 T2. Ten konkretny model, którym jechał wtedy Schumacher, czyli nadwozie numer 157, trafiło po jakimś czasie na aukcję. Pierwszym właścicielem tego bolidu został niemiecki kolekcjoner Peter Fandel. Przez kolejne 20 lat bolid jeszcze kilkukrotnie zmieniał właścicieli. W międzyczasie można go było podziwiać m.in. podczas historycznego Grand Prix Monaco organizowanego co rok na ulicach Monte Carlo, a w 2020 roku nadwozie numer 157 ponownie znalazło się na aukcji organizowanej przez Girardo & Company. Bolid został sprzedany, lecz do publicznej wiadomości nie przekazano ceny, jaką musiał zapłacić nabywca. Ferrari 412 T2 nie przeszło do historii jako dominująca maszyna lub bolid pozwalający realnie walczyć o tytuł mistrzowski. Bolid zapisał się natomiast na kartach historii jako jeden z najpiękniej brzmiących, jaki kiedykolwiek stworzono. I to tyle w dzisiejszym materiale. Dajcie znać, czy odcinek Wam się podobał. Koniecznie zostawcie także subskrypcję oraz łapkę w górę na moim kanale. Zachęcam Was także do jego wspierania, co pozwoli mi tworzyć więcej wysokiej jakości materiałów specjalnie dla Was. Do usłyszenia w kolejnym materiale.